Artur Jakubek, redakcja Profi. Jesteśmy na targach Agro Show w Bednarach i naszą uwagę przyciągnęło jedno z większych stoisk firmy Agro-Tom. Jest z nami przedstawiciel firmy Dawid Porzucek. Pytanie, panie Dawidzie, skąd tyle maszyn i dlaczego tyle nowości w tym roku?
Przede wszystkim z powodu zawirowań, jakie miały miejsce przez no, głównie COVID, e, mieliśmy małą przerwę w targach, ale chcieliśmy na tych targach pokazać się, że Agro-Tom e, ma się dobrze, cały czas myślimy o, o nowościach, o rozwoju firmy i coraz lepszym dopasowaniu się do wymagań rolników.
Właśnie, ile tych nowości tutaj w tej chwili na, na stoisku macie?
E, dziesięć nowości. dziesięć nowości prezentujemy.
Jakie to są maszyny?
E, siewniki, agregaty uprawowe, agregaty do uprawy bezorkowej, e, brony wirnikowe. To, o co dzisiaj najwięcej pytają rolnicy.
Stoimy aktualnie przy największym chyba narzędziu uprawowym na waszym stoisku. Co to jest za narzędzie?
Zgadza się, to największa, najszersza maszyna, jaką prezentujemy dzisiaj i mamy w ofercie. To brona talerzowa model A T H dwanaście, czyli o szerokości dwunastu metrów. Tak jak widzimy, zastosowaliśmy też nowy rodzaj talerza, którego do tej pory nie było w naszym ofercie. No, maszyna jest dedykowana do największych gospodarstw.
Jaki rynek w Polsce jest na takie typu maszyny? Czy to bardziej maszyna eksportowa, czy też na rynek krajowy?
No, myślę, że bardziej maszyna eksportowa. Jak wiemy, w Polsce wciąż mamy bardzo dużo indywidualnych gospodarstw, mamy też duże, ale jednak rynki, czy to wschodnie, czy zachodnie, preferują coraz większe gospodarstwa, większy sprzęt, który umożliwia no, szybszą pracę.
Za nami kolejna maszyna, kolejne narzędzie A P U siedem, e, no imponującej wielkości. Do jakiej uprawy przeznaczony jest ten agregat?
To jest agregat uprawowo-podorywkowy. Do tej pory brakowało nam maszyny w ofercie, którą można zarówno wykonać uprawę ścierniskową, ale też uprawę przedsiewną. Mieliśmy cięższe kultywatory, które były do uprawy bezorkowej i podorywkowej. Mieliśmy lżejsze kultywatory, które były do typowo uprawy przedsiewnej, a tutaj prezentujemy maszynę, która służy właśnie do wykonywania podorywek oraz uprawy przedsiewnej. Kultywator A P U to Dość prosta maszyna, która w sześciu rzędach e, posiada zęby sprężynowe, wał doprawiający, może być też wyposażona w przedni wał nożowy lub w włókę na życzenie klienta i będzie ona oferowana w szerokości siedem oraz sześć metrów.
Czy zmiana pomiędzy tą uprawą ścierniskową a doprawiającą przedsiewną wymaga wymiany redlic, czy to są te same redlice?
Nie, stosujemy te same redlice, tylko klient sobie tutaj dobiera głębokość, na jakiej planuje pracować. Wiadomo, że przed siewem musi być to dość płytko, aby nie przesuszać gleby do ścierniska. Też w zależności od warunków możemy pracować maksymalnie do piętnastu centymetrów.
Kolejna nowość w ofercie firmy Agro-Tom, A T S N W o skomplikowanej nazwie, szerokości met-, trzy metry i to jest tak naprawdę taki agregat uprawowo-siewny.
Mhm. Tak, jest to agregat siewny i pomogę rozszyfrować nazwę. A T S N W to agregat talerzowy, siewnik nabudowany na bronie wirnikowej.
Na jakie gleby, do jakie, jakie warunki i na jakie rynki ta maszyna?
No, zapytania są też na rynku krajowym e, o tego typu maszynę. Rynek eksportowy, owszem, ale myślę, że tutaj bardziej rynek krajowy właśnie szuka brony wirnikowej.
Czyli tak jak rozmawialiśmy, to jest pierwsza brona wirnikowa w ofercie agro-, firmy Agro-Tom, a siewnik na niej nabudowany to jest, e, już istniał, czy to jest też nowo opracowana konstrukcja specjalnie do tej brony?
Zgadza się. Nie, siewnik to już sprawdzona konstrukcja, którą mamy już w ofercie od kilku lat. Do tej pory był nabudowany na agregacie talerzowym albo na agregacie redlicowym. A z kolei, tak jak wspomniałeś, brona wirnikowa jest nowością w naszej ofercie.
W jakich szerokościach roboczych ten zestaw występuje?
Na ten moment prezentujemy trzymetrową maszynę. Do końca roku planujemy ją testować i potem będziemy wprowadzać do oferty. trzy metry jest najbardziej popularną szerokością, więc tego się na razie będziemy trzymać.
Jaki tutaj mocny kąt pociągowy jest potrzebny do tego zestawu?
No myślę, że zbliżamy się gdzieś do dwustu koni, tak? W zależności od warunków, tak, glebowych, jakie, jakie ma rolnik, ale no sto osiemdziesiąt dwieście koni. Potrzebny jest moc na W O M oraz też yy, moc, żeby to podnieść i uciągnąć.
Kolejną nowością Agro-Tom jest wał nożowy, zyskujący u nas coraz większą popularność ostatnimi czasy. I w, występują w dwóch wersjach. W jakich?
Prezentujemy, tak jak mówiłeś, dwie wersje. Jedna wersja o szerokości sześciu metrów. Jest to maszyna, którą możemy montować zarówno na przedni, jak i na tylni tuz. Drugi model ma szerokość dziewięć metrów, ale tak naprawdę składa się z dwóch maszyn, z trzymetrowego wału, który montujemy na przedni tuz, oraz dwóch, e, oraz drugiej części, gdzie mamy dwa boczne wały o szerokości e, trzy metry oraz trzy metry, co w sumie daje nam dziewięć metrów e, w jednym przejeździe.
No, tak jak wspomniałem, wał nożowy staje się coraz bardziej popularny, przede wszystkim myślę w niszczeniu ścierniska po kukurydzy. A jakie tutaj zastosowana jest średnica tych wałów? Jak jest on zbudowany? Widzę, że jest budowa segmentowa. Jak to względem technicznym wygląda?
Znaczy, tak jak zauważyłeś, jest budowa segmentowa. E, mamy dwa wały nożowe. E, noże są obracane, także jeśli zużyje nam się jedno ostrze, możemy okręcić nóż i pracować na nim e, dalej. Są one też zabezpieczone na gumowych amortyzatorach. Rama wału jest wahliwa, tak żeby operator w czasie pracy, a zwłaszcza na przednim tuzie, mógł delikatnie korygować swoją jazdę. Oczywiście przy zawracaniu musimy podnosić. No myślę, że takie popularne rozwiązanie, tak, właśnie, żeby niszczyć resztki, tak. Tu głównie chodzi o walkę z omacnicą w kukurydzy, ale też świetnie nadaje się do niszczenia poplonów, tak, a dzisiaj rolnicy są może nie zmuszani, ale wymaga się od nich i preferuje się, preferują coraz więcej zielonych upraw i międzyplonów.
Preferują, tak? Tutaj widzimy wersje szerokie, bo sześciometrowa i druga dziewięciometrowa, czy jakieś mniejsze, trzymetrowe, czterometrowe być może?
Tak, to wersja trzymetrowa już wcześniej była w naszej ofercie. Taka najbardziej popularna trzy, trzy, trzy i pół metra oraz cztery. To są maszyny też, które możemy montować zarówno na przedni, jak i na tylni tuz.
A jak, w jakim kierunku firma się będzie rozwijała, bo widzimy różnorodność maszyn, czy bardziej w kierunku tej uprawy orkowej, czy bardziej bezorkowej, czy oba kierunki będą rozwijane równorzędnie?
No na pewno nie będziemy zaniedbywać uprawy orkowej, ale dzisiaj mamy takie te trendy w rolnictwie w kierunku uprawy bezorkowej, dlatego maszyny do uproszczeń, do uprawy ścierniskowej, do głębszego spulchnienia, siewniki do, do uprawy uproszczonej, bezorkowej i siewu bezpośredniego. W tym kierunku na pewno będziemy kładli większy nacisk.
Tutaj akurat stoimy przy bardzo szerokiej maszynie broni talerzowej, ale czy coś dla tego polskiego, często mniejszego rolnika, który potrzebuje jednak mniejszych maszyn, nie szerokości czternastu, czy dwunastu, czy dziesięciu metrów, ale takiej szerokości trzech metrów, czterech metrów, co dla takiego rolnika w, w ofercie Agro-Tom znajdziemy?
Praktycznie każda z tych maszyn, którą prezentujemy, tak tutaj dzisiaj prezentujemy w większości duże maszyny, ale każda ma małego odpowiednika o szerokości trzech metrów. Czy są to brony talerzowe, siewniki, Wały nożowe. Praktycznie każdą maszynę w ofercie mamy też w szerokości trzy metry, dwa i pół, tak aby dopasować ją dla małych, indywidualnych gospodarstw.
Dziękuję bardzo w takim razie za rozmowę i życzę powodzenia na targach.
Również dziękuję bardzo, pozdrawiam.